Na miejscu 46 906 znajduje się nazwisko Weib. W zeszłym roku było 85 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest również 85 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy w ciągu roku się nie zmienił. Na miejscu 44 556 znajduje się nazwisko Schulte. W zeszłym roku było 85 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku są 82 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku były 3 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 42 859 znajduje się nazwisko Muller. W zeszłym roku było 98 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 105 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyło 7 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 38 004 znajduje się nazwisko Kramer. W zeszłym roku było 94 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku są również 94 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy w ciągu roku się nie zmienił. Na miejscu 26 470 znajduje się nazwisko Jager. W zeszłym roku było 180 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 181 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyła jedna osoba w całej Polsce o tym nazwisku. Na miejscu 25 445 znajduje się nazwisko Muller. W zeszłym roku było 159 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 168 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyło 9 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 23 578 znajduje się nazwisko Schmidt. W zeszłym roku było 195 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku są 202 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło 7 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 21 473 znajduje się nazwisko Schmitz. W zeszłym roku było 207 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 212 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło 5 osób o tym nazwisku w całej Polsce w ciągu roku. Na miejscu 21 120 znajduje się nazwisko Schulze. W zeszłym roku było 233 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku są 242 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o 9 osób w całej Polsce. Na miejscu 21 119 znajduje się nazwisko Schmidt. W zeszłym roku było 296 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku są 303 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło w ciągu roku 7 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 18 547 znajduje się nazwisko Schuster. W zeszłym roku było 287 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 294 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o 7 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 17 778 jest nazwisko Gutner.
W zeszłym roku było 325 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 327 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyło dwie osoby o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 17 234 jest nazwisko Hoffman. W zeszłym roku było 299 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku są 302 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o 3 osoby w całej Polsce w ciągu roku. Na miejscu 16 489 znajduje się nazwisko Majer. W zeszłym roku było 298 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 318 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło w ciągu roku 20 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 14 348 jest nazwisko Hartman. W zeszłym roku było 395 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 399 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o 4 osoby w ciągu roku. Na miejscu 13 903 znajduje się nazwisko Roth. W zeszłym roku było 396 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 745 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyło 349 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 11 442 znajduje się nazwisko Konik. W zeszłym roku było 489 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 495 osób o tym nazwisku w całej Polsce, więc w ciągu roku przybyło 6 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 10 831 jest nazwisko Vogel. W zeszłym roku były 522 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 525 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyły 3 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 10 363 znajduje się nazwisko Vogt. W zeszłym roku było 577 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 583 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło w ciągu roku 6 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 9734 znajduje się nazwisko Meyer. W zeszłym roku było 589 osób o tym nazwisku, w tym roku jest 601 osób o tym nazwisku, wobec czego w ciągu roku przybyło 12 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 9612 znajduje się nazwisko Schroeder. W zeszłym roku było 589 osób o tym nazwisku. W tym roku są 592 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyły 3 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 8988 znajduje się nazwisko Bauman. W zeszłym roku było 634 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku jest 633 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku była jedna osoba o tym nazwisku w całej Polsce.
Na miejscu 8813 znajduje się nazwisko Hahn. W zeszłym roku było 704 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 710 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło 6 osób w ciągu roku o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 8573 znajduje się nazwisko Peters. W zeszłym roku było 615 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 637 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyły 22 osoby o tym nazwisku w całej Polsce w ciągu roku.
Na miejscu 8434 jest nazwisko Herman. W zeszłym roku było 699 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 709 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku przybyło 10 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 7864 jest nazwisko Scholz. W zeszłym roku było 773 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 781 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku przybyło 8 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 7799 jest nazwisko Henrich. W zeszłym roku było 799 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 795 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku było w całej Polsce 4 osoby. Na miejscu 7653 jest nazwisko Mayer. W zeszłym roku było 756 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 760 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku przybyły 4 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 7626 jest nazwisko Beck. W zeszłym roku było 812 osób w całej Polsce, w tym roku jest 818 osób w całej Polsce o tym nazwisku, więc w ciągu roku przybyło 6 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 6614 jest nazwisko Sommer. W zeszłym roku było 914 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 917 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyły w ciągu roku 3 osoby w całej Polsce. Na miejscu 6533 jest nazwisko Zimmerman. W zeszłym roku było 846 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 853 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło 5 osób w całej Polsce o tym nazwisku. Na miejscu 6515 jest nazwisko Stein. W zeszłym roku było 966 osób o tym nazwisku w całej Polsce, w tym roku jest 975 osób o tym nazwisku w całej Polsce, wobec czego przybyło w ciągu roku 9 osób w całej Polsce.